Reakcja redoks, dysproporcjonowanie, synproporcjonowanie i fluorowce. Dysproporcjonowanie. Definicja. To przemiana chemiczna, w której atomy pierwiastka lub pierwiastków z danej drobiny ulegają jednocześnie utlenieniu do wyższego stopnia utlenienia i redukcji do niższego stopnia utlenienia. Przykładami dysproporcjonowania są: pierwsza reakcja. Chlor plus woda powstaje HCl plus HClO. Druga reakcja. KMnO4 powstaje K2MnO4, powstaje MnO2 i powstaje O2. Pamiętajcie przy tej reakcji, że tą reakcję możemy zastosować w laboratorium, aby otrzymać tlen. Wystarczy termicznie rozkładać KMnO4, zgodnie z równaniem, które powiedziałem. I mamy jeszcze jeden przykład. Brunatny tlenek NO2 z wodą daje kwas azotowy 3 HNO2 i kwas azotowy 5 HNO3. Synproporcjonowanie. Synproporcjonowanie definicja. To przemiana chemiczna, w której atomy tego samego pierwiastka chemicznego z minimum dwóch różnych drobin ulegają jednocześnie utlenieniu i redukcji, przechodząc na stopień utlenienia będący pomiędzy stopniami utlenienia tego pierwiastka. Przykład reakcji synproporcjonowania. KMnO4 plus MnSO4 plus woda powstaje MnO2 plus K2SO4 plus H2SO4. Uważajcie, bo ta reakcja była już na maturze i była w postaci, w której to wy musieliście napisać prawą stronę równania, znając substraty reakcji, a więc wodny roztwór KMnO4 i wodny roztwór MnSO4. Fluorowce. O fluorowcach trzeba wiedzieć 5 rzeczy. Zacznijmy od charakterystyki. Chlor to żółto-zielony gaz. Wodny roztwór i niewodny roztwór barwi się pod wpływem chloru na żółto-zielono. Chlor jest aktywniejszy chemicznie od bromu i od jodu. Brom. Brom to brunatna ciecz, która szybko paruje, przechodząc w brunatny gaz. Roztwory wodne i niewodne przyjmują barwę brunatną. Brom jest aktywniejszy chemicznie od jodu.
Jod to srebrzyste ciało stałe o połysku metalicznym, które sublimuje do fioletowego gazu. Roztwór wodny przyjmuje barwę brunatną. Może też przyjąć barwę żółtą, żółto-brązową. Wszystko zależy od stężenia. Roztwór niewodny, czyli na przykład CCl4, toluen, barwi się pod wpływem jodu na różowo-fioletowy. Należy pamiętać, ucząc się o fluorowcach, o ekstrakcji. Fluorowce mają budowę niepolarną. Dlatego przechodzą z wodnego roztworu do rozpuszczalnika o budowie niepolarnej. Zabarwienie na brunatną barwę niepolarnej warstwy może świadczyć o tym, że zaszła reakcja i powstał Br2. Pamiętajcie, że może też świadczyć o tym, że nie zaszła reakcja i brom nie wyparł na przykład jonów Cl-. Dlatego z wodnego roztworu do warstwy organicznej przechodzi Br2, czyli zabarwienie warstwy organicznej nie zawsze świadczy o zajściu reakcji. Może świadczyć też o braku zajścia reakcji. Aktywność fluorowców. Pamiętajcie, że rośnie w szeregu. Najmniej aktywny jest I2, od niego aktywniejszy jest Br2, od niego aktywniejszy jest Cl2, a najaktywniejszy będzie F2. Na tej podstawie możemy stwierdzić, że Cl2 plus Br- powstaje Cl- plus Br2. Oczywiście to równanie trzeba zbilansować. Br2 plus Cl-, taka reakcja nie zachodzi. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o informacje najważniejsze związane z fluorowcami, synproporcjonowaniem i dysproporcjonowaniem. Na tą chwilę zwijam mapę myśli. Pamiętaj, że podczas tego zwijania, gdy obserwujesz, wiedza też się zwija w Twoich szarych komórkach i zostaje z Tobą na dłużej. Obserwuj, przypominaj sobie, utrwalaj i wracaj do tych nagrań tak często, jak często zaplanujesz sobie powtórkę z redoksów. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam Cię do kolejnych lekcji bądź kolejnych moich kursów.